Drodzy Państwo, z tego bardzo wyjątkowego, dziwnego miejsca, ze Szczecineckiego Parku, z jednej z plaż przy jeziorze Trzesiecko, magicznym parku, z przedziwnym krajobrazem. Bardzo, bardzo wyjątkowy dzień, bo 2 listopada, dzień zaduszny. Dzień, w którym łączą się granice światów, w którym odkrywa się gdzieś za tą bardzo, bardzo cienką, płochą, ulotną przestrzenią, odkrywa się zupełnie inna przestrzeń. I właśnie z tego miejsca pragnę Państwa zaprosić do świata mojej opowieści pod tytułem Przeźrocza Akwamaryny. Ja się nazywam Kamila Wojciechowicz, jestem autorką tej powieści. A to miejsce wybrałam nieprzypadkowo. Ono jest bardzo, bardzo ważne. Być może jest to jedno z najważniejszych miejsc w moim życiu. Dlatego, że ja się zaczęłam w tym miejscu. Towarzyszy mi też pies Miłka, musicie Państwo ją zobaczyć. Również jest bohaterką mojej powieści. Każdy z nas ma takie miejsce, w którym wszystko się zaczyna. W którym to, co umarłe, żyje bardzo mocno, bardzo boleśnie. Obrazem, wspomnieniem, czasem emocją, czymś, co jest wyparte, czymś, czego być może pozornie nawet nie dostrzegamy w naszych życiach. A jednak przychodzi czas, przychodzi taki moment, który każe się skonfrontować z tym, co jest nieuniknione, z przemijaniem, z bólem, z utratą, z rozpaczą. Jest taki pień starego drzewa, który bardzo chciałam Państwu pokazać, ponieważ on żyje w mojej opowieści. Jest bardzo ważny. To jest martwy pień. To jest martwy pień, który krzyczy rozpaczą, który mówi o czymś, co jest nieuniknione, ale nikt go nie słyszy. Właśnie dlatego, że jego krzyk jest martwy, a życie toczy się gdzie indziej. Życie toczy się Gdzieś na głośnych ulicach, w jakichś zagłuszaczach siebie, w czymś, co jest kolorowe, pstrokate, albo żadne, albo takie miałkie, ale ma nas zagłuszyć. Ma nam pozwolić prześliznąć się po tym życiu. Ale taki pień, te umarłe korzenie tego pnia będą się odzywać w każdym z nas. Będą nas dotykać swoimi najostrzejszymi końcówkami w najbardziej bolesne miejsca i będą mówić o tym, że istnieją. Że ten świat, który odszedł, wcale nie umiera, a żyje w nas czymś najboleśniejszym. I o tym jest właśnie ta powieść. O przemijaniu, o bólu, o utracie, o wielkich pragnieniach, o wielkich marzeniach, o wielkich namiętnościach, które musiały umrzeć, które stały się wielką rozpaczą prowadzącą na granicę obłędu, ale wcale nie po to, aby nas zniszczyć, ale po to, żeby odkryć nam jakąś inną rzeczywistość. Coś, co jest nieuchwytne. Coś, co jest bardzo, bardzo głęboko. Coś, co jest bardzo wymagające. Co wbrew pozorom wcale nie jest prostym tu i teraz, tylko jest konfrontacją z duchami przeszłości, z duchami czasu, miejsc, ludzi, którzy odeszli. Myślę, że każdy z nas ma takie miejsce, które odzywa się wielkim bólem. Każdy z nas nosi taki obraz, jakiś fragment pejzażu, od którego wszystko się zaczyna, od którego zaczyna się jego istnienie, które bardzo często później wypieramy, który nawołuje do powrotu, który będzie krzyczeć tak długo, aż nie sięgniemy tam, aż nie zobaczymy, co jest. A tam bardzo często dzieją się rzeczy dziwne, naprowadzają nas na inne światy, inne drogi, inne przestrzenie. O jednej właśnie z takich przestrzeni pięknych, cichych, milczących być może.
Milczących takim umarłym krzykiem. To jest przedziwne milczenie, ale jest. I właśnie z tego miejsca zapraszam Państwa bardzo serdecznie do obcowania z moją powieścią. Dla wszystkich tych, którzy mają odwagę sięgnąć w taką podróż, która nas zmienia, która jest bolesna, która dotyka tych wypartych, ukrytych miejsc, która zdziera maski, która temu bólowi każe krzyczeć, oddaje mu głos, która pokazuje nasze śmierci, która pokazuje to, co umarłe i odsłania inną przestrzeń, odsłania zupełnie inną rzeczywistość, tak jak ten wiatr, który towarzyszy mi, który jest dobrym duchem, tak jak czas, potrafi zabrać bardzo dużo, potrafi bardzo dużo przynieść. Potrafi zaprosić nas do innego świata, do świata, który otwiera zupełnie inne przestrzenie, przestrzenie nieskończoności, przestrzenie piękna, przestrzenie wybaczenia, przestrzenie obcowania z czymś, co stwarza ten świat każdego dnia, w tym nas, co rodzi piękno, które pozwala się ocalić. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Dla tych z Was, którzy mają ochotę wybrać się w taki leśny, dziki klimat, gdzie jest nieprzyjemnie, gdzie jest zimno, gdzie wieje wiatr, gdzie nie ma pięknych, kolorowych obrazów, a jest coś, co każe nam się ze sobą spotkać. Być może są to właśnie najważniejsze śmierci naszego życia, które odkrywają nasze przeznaczenie, nasz los. Pokazują właściwe szlaki naszego losu. Może na powrót nas do niego wracają. Utrata, rozpacz, ból, wielkie namiętności życia. Świat duchów, świat dziwów, dziki las, dzikie drogi, drzewa, woda.
Moja bohaterka, która gdzieś z tym wszystkim jest straszne. Ale któż z nas nie dotknął takiego dnia? Któż z nas nie spotkał w życiu takich ludzi, takich miejsc, takich rzeczy, takich spraw, które nas zabiły, których było bardzo trudno, po których umieramy, po których się maskujemy, po których tworzymy fortece, tworzymy się na nowo. Nie wiem, czy będę słyszalna. To jest bardzo długie zaproszenie, ale też długie dlatego, że to jest długa opowieść. Wszystko to, co rodzi nas na nowo, czasem trwa bardzo, bardzo długo. Zapraszam Państwa.